Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Emilijne. Dzisiaj porozmawiamy o moim życiu, więc zapraszam do słuchania. Postanowiłam nazwać ten odcinek Życie lately i to będą po prostu jakieś takie ogólne myśli, którymi chciałam się podzielić, a które nie są jakby częścią jakiegoś jednego tematu i które byłyby niewystarczające, żeby stworzyć z nich odcinek, więc po prostu zacznijmy. I tutaj chciałam wam głównie opowiedzieć o tym styczniu i lutym, który właśnie minęliśmy, bo to był jakiś taki inny okres mojego życia do wszystkich, które były wcześniej, albo po prostu bardziej zaczęłam zwracać uwagę na swoje życie, jakkolwiek dziwnie to brzmi. O, po prostu jestem bardziej uważna teraz i nie wiem, widzę tyle ciekawych rzeczy, o których chciałam wam opowiedzieć. Więc zacznijmy od tego, że pierwszy raz w życiu poczułam, że to będzie mój rok. I może i tak nie jest, ale ja tak głęboko uwierzyłam, że tak jest, że to się zaczęło dziać <laughs> naprawdę. Bo jakby, wiecie, kojarzycie to takie, że nowy rok, nowa ja i wszyscy się w sumie z tego śmieją, to ja w tym roku naprawdę był Sylwester i ja poczułam, że to będzie nowy rok, nowa ja i wstąpiła we mnie tak wspaniała energia od 1 stycznia i jest super po prostu. No styczeń ogólnie był ciężki, ale też nie aż taki ciężki jak zawsze, bo zmieniłam po prostu swoje nastawienie do sesji, bo teraz miałam w tym roku takie nastawienie do sesji egzaminacyjnej, że muszę ją tylko przetrwać i będę miała spokój. Że to nie jest coś, co jakby nie jest to ściana, o którą ja się uderzam i która jest nie do przejścia, tylko bardziej po prostu jak góra, po której ja wchodzę, potem ją przejdę pewnego dnia i to będzie już za mną. I bardzo mi to pomogło, bo dzięki temu miałam gdzieś w głowie taką perspektywę, że to się prędzej czy później skończy, bo ja naprawdę miałam dość już w tej sesji, bo tych egzaminów było mnóstwo i nie miałam na nic czasu. I faktycznie dokładnie 31 stycznia wyszłam z mojego instytutu i się prawie wszystko skończyło, prawie, ponieważ miałam na koncie jedną poprawkę. I ta poprawka <laughs> to jest jakiś żart, wam powiem, bo to był pierwszy egzamin, który pisałam w tym roku i okej, może to jest moja wina, że ja uznałam, że to będzie proste, ale ja wyszłam z tego egzaminu i wydawało mi się, że poszło mi okej, Po czym 2 dni później <laughs> dowiedziałam się, że nie zdałam i to był nadal sam początek sesji. I ja się poczułam bardzo źle ze sobą, bo właśnie nie dość, że testowałam to podejście, że sesja to jest góra, którą ja muszę przejść i potem będę ją miała ze sobą, to w ogóle testowałam nowe podejście do życia, czyli właśnie próbowałam się mniej stresować i bardziej dbać o siebie, a trochę mniej nacisku kłaść na naukę. I to nie jest tak, że ja się nie uczyłam, bo ja się uczyłam bardzo dużo, ale właśnie bardzo dbałam o siebie, dbałam o to, co jem, czy się wysypiam, czy ćwiczę, czyli tak jak zawsze się zachowuję, tylko w sesji to zawsze schodziła na drugi plan, a teraz stwierdziłam, że to nie zejdzie na drugi plan. I wiecie, jak ja się dowiedziałam, że ja nie zdałam tego jednego egzaminu, to ja już po prostu byłam przekonana, że totalnie zawodzę, że mój system zawodzi i że będę zaraz poprawiać wszystko, bo przecież ja się wcale nie uczę, co też jest nieprawdą, no bo ja się naprawdę cały czas uczyłam, ale właśnie bardzo szybko zwątpiłam w swój system, chociaż to była właśnie tylko jedna poprawka, bo wszystkie inne egzaminy zdałam i to nawet ładnie i jestem po prostu z siebie zadowolona teraz, ale miałam bardzo głęboki moment zwątpienia, jeszcze to był sam początek sesji i ja się od razu poczułam taka zdemotywowana. Plus jeszcze to było już po tym, jak nagrałam odcinek dla was o tym, jak zdać sesję, ale jeszcze przed tym, jak go opublikowałam, ja się tam właśnie chwaliłam, że o, nigdy nie miałam poprawki. I potem ja edytowałam ten filmik, gdzie o tym wszystkim mówię i się czułam jak taka totalna hipokrytka, bo no to już nie było prawdą i ja naprawdę miałam tą poprawkę. I ja wiem, że to nie jest rzecz, która powinna mi aż tak wchodzić na psychę i że poprawki są normalne i pamiętajcie to, jeżeli macie taki mental kujona jak ja, że poprawki nie definiują waszej osoby, ani posiadanie warunku, albo właśnie gorsze oceny, to nie definiuje waszej osoby, ani waszej inteligencji, bo mam wrażenie, że bardzo często to jest po prostu loteria z tymi egzaminami. Czasami można nie umieć nic i się prześlizgnąć, a czasami można umieć bardzo wiele i po prostu się nie udaje. No ale właśnie bardzo, bardzo dziwnie się wtedy czułam ze sobą, bo z jednej strony byłam z siebie bardzo dumna, że mam ten taki system, że właśnie dbam o siebie i tak dalej, a z drugiej strony to zaczęłam się zastanawiać, czy jakby kosztem dobrego samopoczucia w trakcie sesji, bo ja się naprawdę czułam wyśmienicie przez większość czasu i zaczęłam się wtedy zastanawiać, czy kosztem dobrego samopoczucia podczas sesji jest niezdawanie egzaminów. I wtedy doszłam do wniosku, że w takim razie te studia są jakieś absurdalne, bo nie powinno tak być, że nawet jeżeli, no powiedzmy, że to są studia i są na dobrej uczelni i są na swój sposób prestiżowe, to i tak nie uważam, że powinno tak być, że kosztem naszego zdrowia zdajemy te egzaminy. To jest niefajne. Ale czułam się jak hipokrytka, a hipokryzja to jest jedna z tych rzeczy, których ja naprawdę bardzo nie lubię, a więc tym bardziej to było nie w porządku wobec mnie samej. Ale no, to już się skończyło, napisałam już tą poprawkę, czy ją zdałam, nie wiem, ale to nie jest istotne już w tym momencie.
No ale właśnie sesja się skończyła i miałam takie rozkoszne, naprawdę rozkoszne 4 dni tylko dla mnie, bo siedziałam sobie jeszcze wtedy w moim mieszkaniu warszawskim i poświęciłam te dni na sprzątanie i ogarnianie mojego mieszkania, na spotkania z ludźmi i na robienie wszystkich rzeczy, których nie miałam czasu robić w sesji. I dochodzę do wniosku, że należę do tego typu osób, które zawsze sobie znajdą coś do roboty, bo jak tylko wydaje mi się, że wszystkie zadania się skończyły, to potrafię sobie znaleźć kolejne i naprawdę, wiecie, ja nie miałam już wtedy sesji ani nic, ale ja wstawałam o 8 rano, robiłam sobie listy zadań i tak dalej. Ja funkcjonuję w ten sposób i jestem z siebie zadowolona. A potem poleciałam do Hiszpanii i było cudownie, bo po pierwsze tam pogoda jest dużo lepsza, jest cieplej i robi się ciemno tak dopiero około 19. I nie wiem, ja tam byłam i mi się tak chciało żyć po prostu. Bo też chyba pierwszy raz w życiu faktycznie wyjechałam z Polski w zimę do jakiegoś cieplejszego kraju. I naprawdę ja kiedyś wyjadę na całą zimę, bo ja sobie tu nie radzę. No i oczywiście znów jedzenie w Hiszpanii było cudowne. Aha, bo w ogóle znowu byłam w Madrycie i wiecie, ja lubię ten Madryt, mi się tam bardzo podoba. Plus byłam tam już drugi raz, więc wszystkie turystyczne miejsca mam już tak naprawdę zaliczone. Także próbowałam też tych trochę mniej turystycznych. Dobra, ale właśnie jeżeli chodzi o jedzenie, bo jak wiemy, jeżeli chodzi o Hiszpanię, jedzenie to jest jedna z najciekawszych rzeczy. To tym razem próbowałam smażonych na głębokim tłuszczu kalmarów. No coś pysznego, naprawdę. I pierwszy raz też w restauracji, bo już wcześniej jadłam, ale pierwszy raz w restauracji jadłam tortilla de patatas. I to jest takie danie, które nawet właśnie jak się kupi gotową wersję z supermarketu, to jest genialne, bo jest to po prostu taki omlet, ale z ziemniakami, ale ta z tej restauracji była, o mój Boże, ona była cudowna, ona się rozpływała i smakowała tą dobrą oliwą i była tak dobrze posolona i idealne. I w domu smażyliśmy też krewetki, właściwie to tak bardziej je grillowaliśmy i to też było pyszne. W ogóle nie wiem, naprawdę krewetki są super, ale tylko jak się jest jakby w miejscu, gdzie można je zebrać i po prostu potem są od razu w sklepie, bo do nas wiadomo przyjeżdżają mrożone i to już nie jest taki dobry vibe. I w ogóle też na przykład piliśmy piwo o 12, bo tam się tak robi i to jest takie śmieszne, że oni w weekendy chodzą na piwo przed lunchem i potem na te lunche są już totalnie pijani, znaczy no może nie tak totalnie, ale tak wiecie, trochę. I ja nie jestem zbyt alkoholowa, w sensie naprawdę nie piję dużo, ale tam piwo smakuje mi dużo bardziej niż u nas, bo jest takie świeże, takie wiecie, Ale właśnie zdecydowanie najciekawsza rzecz, jaką tam jadłam, to jest ośmiornica. I wydaje mi się, że ta ośmiornica była gotowana, bo miała taki delikatny smak i była podana z ziemniakami i z oliwą z oliwek. I szczerze mówiąc, tekstura nie najbardziej mi odpowiadała, bo ta ośmiornica była taka gumowata, ale smakowała przepysznie. I to chyba przez tą oliwę z oliwek, bo ta oliwa z oliwek była taka wyrazista i taka To była najbardziej oliwkowa oliwa z oliwek, jaką ja piłam, w sumie to jej nie piłam, smakowałam w życiu. I o Jezu, muszę sobie taką kupić. I naprawdę każda sałatka, w sensie, dobra, ja i tak lubię sałatki, ale każda sałatka będzie po prostu smakować jak danie z pięciogwiazdkowej restauracji. Naprawdę, coś pięknego. No i w Hiszpanii byłam też między innymi po to, żeby pójść na koncert Gracie, o którym wam mówiłam parę odcinków temu, kiedy robiłam odcinek o Gracie. I było bardzo fajnie. I to był drugi koncert, na który poszłam sama, bo pierwszy koncert to było, no wiadomo, Taylor. I nie wiem, czy to jest kwestia, że ja byłam za granicą, czy że nie miałam tych friendship bracelet do wymieniania się tak jak na Taylor, ale byłam dużo bardziej onieśmielona niż na Eras Tour. Jeszcze w ogóle ja tam byłam tak szybko, bo chyba godzinę przed supportem już tam sobie siedziałam na moim krześle na trybunie i bałam się naprawdę do kogokolwiek odezwać. Może też dlatego, że tam były same grupy i o dziwo bardzo dużo rodzin, w sensie na przykład byli rodzice z córką albo ojciec z córką i naprawdę pierwszy raz w życiu, może nie pierwszy, ale pierwszy raz od dawna poczułam się jak taki introwertyk, bo ja się 20 minut zbierałam, żeby poprosić kogoś o zdjęcie. Ogólnie to nie lubię prosić obcych ludzi o zdjęcia, bo potem jeszcze jak oni mi nawet robią te zdjęcie, to ja się zbyt stresuję tym, że obca osoba robi mi zdjęcie i one albo wychodzą rozmazane, albo mi się nie podoba, jak ja na nich wychodzę. I to była znowu też ta sama sytuacja, ale no zazwyczaj, żeby poprosić kogoś o zdjęcie, mi to zajmuje dużo mniej. A teraz ja się chyba pół godziny zbierałam właśnie, żeby kogoś poprosić o zdjęcie i to było takie, no nie wiem. Ale wiecie, jestem z siebie dumna, bo to poproszenie kogoś o zdjęcie też było wyjściem z mojej strefy komfortu, więc było warto. I mam teraz zdjęcia, że byłam naprawdę na tej arenie, a nie tylko przed nią, także to jest fajne. Ale wiecie, właśnie te wszystkie uczucia, taka niepewność i stres i takie poczucie, że co ja w ogóle tam robię, znikły w momencie, kiedy zaczął się koncert i zobaczyłam Gracie na scenie. Bo naprawdę, jak on się zaczął, no ja oczywiście przepłakałam pierwsze 4 piosenki i wydaje mi się, że to wynika z tego, że po prostu czułam taką ogromną wdzięczność, że mogę tam być i też taką wdzięczność do samej siebie, że jestem na tyle odważna, żeby polecieć do innego kraju i pójść na koncert, tylko dlatego, że chcę iść na ten koncert, ale też po prostu czułam jakiś taki szok, że jestem w tym samym miejscu, co ta artystka, której piosenki uwielbiam i że mogę ją śpiewać razem z nią. I ja wiem, że ja się tak będę czuła na każdym koncercie, ale za każdym razem jest to szokujące. No i w ogóle doszłam do wniosku, że robię bardzo dużo rzeczy sama. Takich rzeczy, których ludzie zazwyczaj nie robią sami. I kiedyś nagram ten odcinek, ale mam jeszcze taki jeden pomysł, który muszę zrealizować, zanim go nagram. Ale spodziewajcie się czegoś takiego. No i oczywiście powrót z tego koncertu był bardzo stresujący dla mnie.
Bo tam było bardzo dużo ludzi i wszyscy się pchali na tą jedną stację metra i dla mnie taka ilość ludzi, jeszcze jak się wyjdzie z głośnego koncertu i nagle jest taka cisza, ale też taki bardziej, może nie cisza, jest taki harmider, to jest takie onieśmielające i bardzo mnie przeraża. Plus jeszcze byłam w obcym mieście, ale włożyłam sobie zatyczki do uszu i jakoś przeżyłam. Także wydaje mi się, że już coraz lepiej idą mi sytuacje pokoncertowe w porównaniu do Taylor, które też oczywiście to był dużo większy koncert i tak dalej, ale jestem też z siebie bardzo dumna, że udało mi się tak bez paniki spokojnie dojechać do domu. No i potem przyleciałam do Warszawy i dzień po tym, jak wylądowałam, to jechałam prosto do Torunia, do mojego domku. Niestety się nie nacieszyłam za bardzo pobytem tam, bo drugiego dnia mojego pobytu w Toruniu zachorowałam na grypę i rozłożyło mnie tak, że w ogóle wracałam do Warszawy dzień później niż zamierzałam i ominęłam pierwszy tydzień zajęć. No i w ogóle w czasie, jak byłam w Toruniu, były też walentynki. I o ile w zeszłym roku było mi trochę smutno, że spędziłam je sama, to w tym roku wcale. Znaczy, planowałam zobaczyć się z moją przyjaciółką, ale właśnie finalnie przeleżałam całe walentynki z gorączką, więc nawet nie miałam okazji pomyśleć o tym, że są walentynki i finalnie się z nią nie spotkałam, bo no byłam chora. Ale w ogóle ja przez bardzo długi czas, jak się z nikim nie spotykałam tak romantycznie, to trochę czułam taką pustkę, że ej, fajnie by było być w relacji romantycznej, ale od paru miesięcy w ogóle i naprawdę w ogóle nie czuję czegoś takiego. I to jest takie fajne, bo czuję, że w końcu stałam się kompletną osobą i jestem taką całością i nie potrzebuję niczyjego towarzystwa, żeby być szczęśliwą. W sensie wiadomo, że nadal sobie cenię czas z moimi przyjaciółmi i w ogóle z ludźmi i ja wiem, że potrzebuję tego kontaktu, ale czas z samą sobą stał się dla mnie równie cenny, jak nie cenniejszy niż czas z ludźmi. Na przykład czasem, choć bardzo chciałabym się na przykład z kimś spotkać albo pójść na jakieś wydarzenie, to zauważyłam, że rezygnuję z takich rzeczy, bo wolę posiedzieć sama ze sobą. Albo na przykład są takie rzeczy, które mogłabym robić z ludźmi, ale ja po prostu chcę je zrobić sama, bo wiem, że będę się lepiej bawić na swój sposób. I naprawdę nigdy wcześniej nie było mi tak dobrze z moją własną osobą, co też jest dla mnie taką oznaką, że dobrze mi idzie na tej takiej drodze do kochania samej siebie. I tak myślę, że na tej drodze już jestem od, no całe życie w sumie, ale tak na poważnie to od 1,5 roku i że to przynosi efekty i to jest super. I w ogóle jak o tym myślę, że no właśnie, nie wiem, jestem w takim miejscu, że jest mi tak dobrze ze sobą, aż czasem się boję, że będzie mi za dobrze ze sobą i przestanę wychodzić z domu. Ale myślę, że nie, bo no tak jak mówiłam, ja jestem ekstrawertykiem nadal, to myślę o tym wszystkim i jest coś takiego bardzo wzruszającego dla mnie w ogóle w miłości, ale tym bardziej w miłości do samej siebie.
I ja jestem bardzo wdzięczna w ogóle za całą drogę, którą przeszłam, żeby dojść do tego miejsca, w którym jestem teraz, bo jestem naprawdę szczęśliwa. I teraz chciałam jeszcze, to był taki update ostatnich 2 miesięcy, ale jeszcze chciałam teraz przejść do nowych rzeczy, które zaczęłam robić w ciągu tego czasu, więc pierwszą rzeczą jest journaling. No i journaling to jest pisanie swoich przemyśleń w dzienniku. I ja w ogóle przez wiele lat prowadziłam pamiętnik, ale ten pamiętnik też otwierałam tylko wtedy, kiedy się coś stało, potrzebowałam sobie uporządkować myśli w głowie. A dziennik właśnie tym się różni, przynajmniej dla mnie, że staram się w nim pisać codziennie i czasami to jest jedna strona, czasami 5, ale to jest taki fajny moment na codzienną autorefleksję. I piszę dziennik już trochę od ponad miesiąca, ale już teraz wiem, że journaling jest super. Nie wiem, czemu nie zaczęłam tego robić wcześniej, bo zawsze byłam fanką spisywania swoich myśli na papier, ale jakoś, wiecie, ja potrzebuję, żeby coś było częścią mojego systemu, żeby faktycznie to robić. I teraz journaling stał się częścią mojej rutyny wieczornej i ja naprawdę go robię. I też jak ja spisuję swoje myśli, to oczywiście robię to dla siebie w tym momencie, w którym jestem i bardzo mi to pomaga i mnie to relaksuje, ale też bardzo lubię myśleć o tym, że przyszła ja przeczyta sobie to, co teraz piszę za kilka lat i może będzie się śmiała z tego, co w danym momencie przeżywam, albo jak patrzyłam w danym momencie na świat, bo ja już teraz tego doświadczam, jak czytam mój pamiętnik na przykład sprzed 6 lat i się strasznie wzruszam, jak myślę o tym, co było dla mnie wówczas ważne i z jakimi problemami się borykałam. I czasami się też smucę, bo ja na przykład byłam dla siebie tak okropna w wieku 15 lat i po prostu widzę, jak bardzo ja nie lubiłam siebie w tamtym czasie, chociaż to było takie, no, nieuświadomione. Bo ja na przykład mam tyle wpisów w pamiętniku, w którym piszę, że coś mi się nie udało i to są takie, wiecie, wpisy w stylu znowu nie zrobiłam czegoś tam, jestem głupia, muszę się wziąć w garść, bo na pewno nic w życiu nie osiągnę. I no to jest takie straszne! Czemu ja w ogóle mówiłam takie rzeczy do samej siebie? I teraz bym w życiu nie skierowała takiego komunikatu do samej siebie, co właśnie no też mi uświadamia, że przeszłam już tą taką drogę i że się zmieniam. I dlatego pisanie myśli jest takie fajne, bo jest to taki materialny dowód na waszą zmianę. I pamiętajcie o tym, żeby tak jak traktujecie innych ludzi dobrze, to wyobraźcie też sobie, bo to bardzo zmieniło moją perspektywę, że też jesteście tą inną osobą i też wtedy zaczynacie traktować siebie dobrze. To jest ważne po prostu. Ja myślę w ogóle, że powinniśmy traktować siebie najlepiej ze wszystkich, bo jesteśmy dla siebie najważniejszymi osobami. Innych nowych rzeczy to manifestacja. Zaczęłam manifestować w sumie na początku tego roku i słuchajcie, to działa, bo ja już wymanifestowałam sobie naprawdę jedną bardzo dużą rzecz. Chociaż jak o tym myślę, to ja nieświadomie manifestowałam to od lat, ale też ja przede wszystkim czuję, że manifestacja dała mi bardzo dużo pewności siebie I kiedyś na pewno zrobię o niej odcinek, ale to też muszę czuć, że wiem o tym więcej, więc jeszcze potrzebuję trochę czasu. Ale no, w manifestacji po prostu chodzi o taką wiarę w to, że to, czego się pragnie, w jakiś sposób do nas przyjdzie. I oczywiście trzeba do tego dążyć, ale dążąc do tego mamy cały czas wiarę, że to i tak się stanie. I myślę, że to jest bardzo fajne, bo na przykład ja się w ten sposób utwierdziłam w przekonaniu, że właśnie wszystkie wysiłki, jakie teraz robię, nie pójdą na marne i że one przybliżają mnie do moich celów, ale że nie muszę się też niczym martwić, bo ja do tych celów dojdę. I nie wiem, po prostu super to jest. Super jest mieć taką, jak to nazwać? Super jest czuć, że to, co robię, prowadzi do czegoś mnie i że przyszła ja będzie mi wdzięczna za to, co robię teraz. Coś w tym stylu. I trzecim działem dzisiejszego odcinka, ostatnim też, jest kultura. Postanowiłam poświęcić osobną część na kulturę, bo chciałabym się podzielić moimi nowymi odkryciami. Jeżeli chodzi o filmy, to wiecie, że ja się uważam za kinomankę i postanowiłam, że w tym roku obejrzę 100 filmów, przy czym minimum połowa to będą nowe filmy, bo ja najchętniej oglądałabym dokładnie to samo do końca życia, ale tak nie można, no, ja to wiem. I właśnie liczyłam sobie, że dobrze byłoby oglądać średnio 2 filmy w tygodniu, co powinno mi dać 104 filmy w ciągu roku. I obecnie obejrzałam ich 16, więc jestem trochę do tyłu, ale wiem, że to nadrobię w wakacje i w święta, więc się aż tak tego nie obawiam. No ale z tych 16 tylko 7 z nich było nowymi filmami, więc to o jeden za mało, żeby wyrównać moje 50%. Także też zdecydowanie chciałabym położyć większy nacisk na nowe filmy. No i jeżeli chodzi o książki, to ja odkryłam ostatnio, znaczy nie ostatnio, to już jest refleksja sprzed jakiegoś czasu, że ja bardzo mało czytam. I chciałabym to zmienić, bo jak byłam młodsza, to ja czytałam bardzo dużo, a teraz to w sumie nawet nie wiem, czytam, niby codziennie czytam w metrze, ale no to jest mało w sumie, jak na to, jakim ja kiedyś byłam molem książkowym. I postanowiłam, że w tym roku przeczytam 20 książek. I ja wiem, że niektórzy ludzie czytają po 100 książek rocznie i kiedyś też tak zrobiłam, ale bardzo wypadłam z formy i myślę, że osiągnięcie tych 20 książek już będzie dla mnie trudne, ale spróbujemy. No i też wiadomo, że niektóre książki mają 100 stron, inne mają 1000, więc ciężko jest to zmierzyć, ale no chciałabym po prostu, jak na przykład spojrzę na ten rok, też w ogóle już od paru lat sobie nie spisywałam książek, które przeczytałam, bo kiedyś to robiłam, ale chciałabym, w tym roku zaczęłam to spisywać i chciałabym po prostu spojrzeć na ten rok i sobie pomyśleć, ej, ale fajnie, że przeczytałam te książki, bo na razie nie mam za bardzo tego poczucia. I ja niby zawsze coś czytam, ale w sumie to nie do końca. No i póki co idzie mi dość marnie, bo <laughs> skończyłam 2 książki w tym roku Ale jestem na etapie czytania intensywnie 2 kolejnych i mniej intensywnie kolejnych 4, więc jeżeli uda mi się skończyć te 6 książek, to już będę miała 8. Boże, to nie będziemy w połowie, co za masakra. Ale no, będzie dobrze. Też pewnie najwięcej książek będę nadrabiać w wakacje. Muzyka. Wiecie, że ja kocham Taylor, ale wydaje mi się, że moja bardzo intensywna faza na Taylor powoli dobiega końca. W sensie nadal słucham jej bardzo dużo, ale też zauważyłam, że coraz mniej o niej myślę i coraz częściej mam ochotę sięgnąć po nowych artystów. Może nie nowych, innych artystów. Ale to jest okej, bo też miałam taką refleksję ostatnio, że przez długi czas mojego życia bardzo chciałam, żeby wszystko było tak jak zawsze i potem byłam bardzo sfrustrowana, jak coś się zmieniało. Ja wiem, że mówiłam też o tym w moim odcinku o podsumowaniu roku, ale też w ciągu ostatnich miesięcy odkryłam, że zmiany i przemijanie jest okej i że właściwie jest nawet fajne i że niektóre rzeczy, ludzie albo właśnie artyści, którymi się otaczamy, są z nami tylko przez jakiś czas i Taylor zawsze będzie miała specjalne miejsce w moim sercu i wiem, że z momentem, z którym ona wypuści nowy album albo Taylor Swift, Taylor's Version, no Reputation też wiadomo, to ja będę go słuchać na okrągło, ale w tym momencie się troszeczkę oddalamy od siebie, znaczy to bardziej ja od niej, no bo ona nie wie o tym, że ja żyję. Może też dlatego, że mimo wszystko jej piosenki mi się kojarzą z takim trudniejszym okresem mojego życia. W sumie to nie trudniejszym, ale na swój sposób trudniejszym. I po prostu jak teraz poznaję jakichś artystów, to nie mam takich negatywnych konotacji i na swój sposób jest to odświeżające. Ale właśnie dzięki temu, że teraz mam przestrzeń na nowych artystów, to właśnie słucham bardzo dużo Gracie, bo no jednak słyszałam ją na żywo, ale mam nową miłość muzyczną i nie spodziewałam się w ogóle, że znajdę kolejną nową miłość muzyczną. Wydaje mi się, że ona oficjalnie dołącza do po prostu mojej świętej trójki ulubionych artystów. Czwórki, świętej czwórki, bo w świętej czwórce mojej myślę, że w tym momencie figuruje Taylor, Gracie, Chappell i, uwaga, moja nowa miłość, czyli Clairo. Pisze się Clairo. I to jest taka indie popowa artystka. I ja już słyszałam wcześniej piosenki, ale muszę wam powiedzieć po prostu, jak się zaczęła moja miłość do Clairo, bo to było tak niespodziewane, bo czasami sobie słucham tych takich playlist stworzonych przez Spotify i właśnie raz sobie słuchałam takiej playlisty i musiałam dodać jedną piosenkę od Clairo do mojej własnej playlisty losowych artystek, bo ja bardzo lubię tworzyć w ogóle playlisty z piosenkami danego artysty. Na przykład, wiecie, mam playlistę na Lana Del Rey, w której są piosenki Lany, które ja lubię. No i właśnie mam też tak, że czasami lubię tylko 2-3 piosenki od danej artystki albo artysty, no to wtedy bez sensu mi jest tworzyć nową playlistę specjalnie dla nich, więc mam taką zbiorczą. No i ostatnio sobie tam jej słuchałam, to było w styczniu w sumie, i wpadłam na piosenkę właśnie Clairo, którą musiałam wcześniej dodać tam, czyli Add Up My Love. To jest piosenka z jej najnowszego albumu Charm.
I słuchajcie, to była miłość od pierwszego odsłuchania. W sumie to drugiego, bo skoro dodałam ją do playlisty, to musiałam ją już wcześniej słyszeć. Ale naprawdę tak mnie ujęła ta piosenka. Wróciłam do domu, pamiętam wtedy, i posłuchałam całego albumu Charm i no ja jestem zakochana teraz w tym albumie, naprawdę. Bo nie wiem, Clairo totalnie trafiła w mój taste. I naprawdę ja jej słucham teraz codziennie, słucham Charm tak średnio co drugi dzień, bo inne albumy też próbowałam, ale aż tak mi nie siadły jak ten Charm, chociaż powoli się otwieram też na jej inne dzieła i no po prostu ach, po prostu jest super. I wiecie, że ja podchodzę do muzyki bardzo emocjonalnie, ale właśnie takie chwile, że coś mi trafia w ucho za pierwszym razem i ja potem nie potrafię się oderwać od tej piosenki, są bezcenne. I ja jestem taka wdzięczna, że żyję w czasach streamingu i algorytmów i mogę sobie beztrosko odkrywać muzykę i właśnie trafiać na takie perełki i takich muzycznych soulmate'ów. To mnie tak uszczęśliwia. Nie wiem, ludzie czasami mówią, że urodzili się w złej generacji i że chcieliby żyć w latach, w których, nie wiem, na przykład w latach 80. i słuchać muzyki lat 80. Ale nie, ja się w ogóle, w sensie, ja się bardzo cieszę, że żyję w czasach dzisiejszych i mogę sobie tworzyć ładne playlisty i opatrzać je emotkami i że mogę potem do nich znajdować zdjęcie z mojej własnej galerii albo z Pinteresta i to jest super. Kocham tworzyć playlisty i kocham odkrywać nową muzykę, którą zapodają mi algorytmy Spotify'a. To jest świetne. <laughs> No i Jezu, naprawdę, tak jestem zachwycona tymi piosenkami i bardzo często chodzą mi teraz po głowie i one mnie tak relaksują. Ona mnie tak relaksuje i poluję teraz może na jakiś koncert Clairo, byłoby super pojechać, ale widziałam, że jest w trasie po Europie dokładnie w tym momencie, więc nie wiem, czy mi się to uda, ale zobaczymy, naprawdę zobaczymy. I to już byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobała taka trochę inna forma, bardziej taka luźna pogadanka. Może jeszcze kiedyś zrobię taki, bo ja się bardzo dobrze bawiłam. I dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Do usłyszenia następnym razem. Pa!